Nieczęsto jest okazja, żeby pograć z Nakamurą, a wczoraj dograłem się do takiej pozycji. Ale po kolei, jak do tego doszło? Co środę na Chess.comie są turnieje dla streamerów, w których każdy może grać, ale tylko streamerzy mogą zdobyć nagrody. No i od czasu do czasu właśnie na takim turnieju jest okazja zagrać z Nakamurą. I tutaj poszła partia hiszpańska, gdzie Nakamura zdecydował się na posunięcie G6. Jest to rzeczywiście jadowite podejście, ponieważ te struktury czasami przechodzą do czegoś podobnego jak obrona królewsko-indyjska, od której Nakamura jest naprawdę specjalistą. Więc ja tutaj zdecydowałem się na bardzo agresywne podejście, czyli po prostu chcę tutaj poświęcić pionka. I jaka jest idea stojąca za tym ruchem? Jeżeli przeciwnik wybije, no to oczywiście trzeba uważać, bo jeszcze kolejny pion wisi, ale po prostu ciężko jest mu zakończyć rozwój w taki prosty sposób. No bo ja wrzucę goniec G5, jeżeli skoczek GE7, no to ja skoczek D5 już gram, ta presja jest naprawdę niezła, mój goniec może elegancko atakować na F7, no i sobie zrobię roszadę i bawię się bardzo dobrze na skrzydle królewskim, a czarny ma problemy. No oczywiście można zagrać F6, tego gońca przegonić, no ale wtedy robienie roszady jest już dwukrotnie bardziej utrudnione. Więc w partii Hikaru stwierdził, że wywalone w jakieś przyjmowanie ofiar, po prostu kontynuuje rozwój, no ale za to ja sobie tutaj zająłem centrum, więc też nie mam na co narzekać. B5, goniec B3, przeciwnik goniec G7, no i tutaj zdecydowałem się na roszadę. Nakamura zagrał D6 i ja postanowiłem zająć przewagę w przestrzeni, więc zagrałem D5. Ogólnie lepszym pomysłem byłoby takie klasyczne w partii hiszpańskiej posunięcie A4, ponieważ tym sposobem zawsze jestem w stanie otworzyć linię A i moja wieża jestem w stanie atakować, a oczywiście ten pion z B5 też podwisa, jest wysunięty, też jest pewnego rodzaju słabością, którą ja potem mogę się zainteresować, więc posunięcie A4 bardzo przydatne. Ja zagrałem D5, Nakamura odszedł na A5, więc on oczywiście chce pozbyć się mojego gońca. I ja stwierdziłem, że tutaj zadymię i zagrałem posunięcie goniec D2, czyli plan jest pozornie prosty, no bo chcę zbić na A5, ale wydaje mi się, że jest całkiem jadowity, no bo tutaj oczywiście poświęcam jakość. Natomiast sobie stwierdziłem, że zbiję na A5, jest presja na C7, on musi zbić wieżę, żeby to miało jakikolwiek sens. I tutaj po tych czarnych polach naprawdę on będzie miał całe mnóstwo słabości. Oczywiście on tego gońca może uratować, zagrać goniec B2, odejść tym gońcem na A3, no ale jeżeli ten goniec stoi na A3, to i tak te czarne pola są właściwie osłabione, nie? Więc mogę zagrać skoczek B1, goniec C3.
No i z jakością mniej, ale atak mam naprawdę świetny, więc liczyłem, że tego pionka skubnie, ale jednak zbił na B3. No to ja tutaj odbiłem hetmanem. No i przeciwnik zrobił krótką roszadę. I goniec D2 nie było zagrane tylko po to, żeby tego skoczka zaatakować. Też miałem plan czysto strategiczny, żeby zagrać goniec C3 i wymienić czarnopolowe gońce. Bo oczywiście ten goniec z G7 jest w tej strukturze potężny i zabiera mi pole D4, które ja bym chciał wykorzystać skoczkiem. Więc w partii goniec C3, no i tutaj Nakamura się wycykał, ponieważ zdecydował się zagrać F6. I F6 jest oczywiście miernym podejściem, no bo zachowuje on tego gońca, ale co z tego, skoro ten goniec jest całkowicie teraz zablokowany. No ale wiecie, Nakamura to jest gość, który naprawdę świetnie widzi pułapki, więc tutaj już B4, goniec bije B4, A5, tego typu akcje chciał zrealizować. No i ja tutaj mogłem uzyskać naprawdę genialną przewagę, gdybym zagrał goniec A5. Ten goniec na A5 tak po prostu stoi niesamowicie aktywnie. I później po prostu presja po linii C właśnie na piona z C7, no i czarny ma całą masę problemów. Natomiast ja zauważyłem jedynie tę groźbę B4, no i stwierdziłem, dobra, zagram A3, tego B4 już nie ma i z głowy. On król H8, no to ja zagrałem H3, żeby pole G4 zabezpieczyć. I teraz Nakamura z pełną agresją zdecydował się wrzucić posunięcie G5, więc wiadomo, o co tutaj chodzi. I ponownie, co ciekawe, ja powinienem pionem C7 się zainteresować, ale zagrałem skoczek D4. No przeciwnik G4, to ja wybiłem i stwierdziłem, że w sumie nie jest to jakieś groźne, no bo ten jego goniec jest naprawdę zablokowany. Mam te piony ustawione elegancko po białych polach, no i wszystko się tutaj jak najbardziej zgadza. Ale no powinienem iść dalej w kierunku atakowania punktu C7, więc wieża C1 bardzo logiczny ruch. Ja zagrałem wieża FD1, on F5, no i nastąpiły tutaj masowe wybicia, które uznałem, że dla mnie będą świetne. Tutaj nawet mała pułapeczka, grożą oczywiście widły. Uznałem, że coś takiego no to jest spełnienie moich marzeń, ponieważ mój król jest właściwie bezpieczny, a ten król czarnego jest bardzo osłabiony, bardzo odsłonięty, więc realnie, no tak na logikę, wygląda to kłopotliwie dla czarnego.
W partii mamy wieżę F7, oczywiście Nakamura takie triki widzi, więc obronił. No to ja aktywizuję tutaj mojego skoczka. Propozycja wymiany hetmanów, bo tutaj czarny będzie chciał atakować na mojego króla, wykorzystując linię G i F, więc ja chcę się pozbyć hetmanów, no bo w końcówce żadnego ataku na króla nie będzie, a ja będę w stanie smyrać tego pionka z C7. Hetman G6, ja wrzuciłem szacha i wieża D2. Żeby punkt G2 podwójnie zabezpieczyć, przejąłem linię E. No i teraz aktywizuję skoczka dalej. Przeciwnik goniec C8. No i tutaj hetman E4. To całkowicie złośliwie, no bo cały czas chcę wymienić te hetmany. Przeciwnik nie wymienił, ja sobie tutaj odszedłem i H5, czyli no po prostu Nakamura wszystko tutaj rzuca do ataku. Ciężkie figury już agresywnie ustawione. Teraz jeszcze pionek wkracza do akcji. No ale ja za to zaktywizowałem sobie skoczka i stwierdziłem, że jak on zagra posunięcie H3, co oczywiście wygląda groźnie, to albo zagram G4, albo po prostu skoczek E6. No bo ten skoczek na E6 stoi świetnie. Tutaj hetmanem on oczywiście zbić nie może, no bo wieża broni, a jak zbije pionkiem, to właściwie ten pion z G2 będzie osłaniał mojego króla, więc to wygląda bardzo dobrze. On wieża F4 w partii, ja sobie odszedłem. Jeżeli chodzi o bicie na D5, to nie jest to jakieś groźne, bo cały czas wieża podwisa. W partii wieża się wycofała. No i tutaj hetman E4 byłoby powtarzaniem ruchów, ale wywalone. Ja tutaj agresywnie wjeżdżam na E6. No i przeciwnik wybił, ja wybiłem. No i ta końcówka jest cudowna. Ta końcówka jest cudowna, ponieważ mój król jest teraz całkowicie bezpieczny. Pionka zbić na F3 nie można, bo E7 i nieuchronnie dorabiam hetmana, więc to wygląda świetnie. On mojego piona blokuje, no to ja wieża E4, na H3 walę G4. Wieża G6, no to ja idę królem po tego pionka. Król G7, idę dalej. No i tutaj on zagrał posunięcie D5, na co ja odpowiedziałem wieża E5, właściwie się osłabił. No i tutaj po ruchu C6 mam naprawdę ogromną przewagę. Jak na dłuższą chwilę kompa zostawiłem w tej pozycji, to plus 3,7 tutaj pokazał. Także naprawdę decydująca przewaga. Co ja tutaj zrobiłem źle? No pierwsza sprawa, jak to typowo kiedy gra się z Nakamurą. Ja mam 36 sekund, on minuta 30, partia grana na 3 plus 0. Więc jeżeli chodzi o zegar, no to jest tutaj już ciężka sytuacja. Natomiast mój plan to było zdobywanie tego pionka.
No i pod presją czasu na to się nie zdecydowałem, ponieważ to wyglądało po prostu bardzo podejrzanie. Pierwsze, czego się obawiałem, no to, że ta wieża się aktywizuje. Natomiast nie uzmysłowiłem sobie tego, że wieża G5 jest tutaj ruchem. No i teraz forsuję taką wymianę i po prostu popylam pionem z linii F. I tu jest pozamiatane, bo mój król jest aktywny i moja wieża jest aktywna, więc figury czarnego w ogóle nie są w stanie tutaj walczyć. Natomiast też wieża H8 wygląda groźnie, ale wtedy wieża H5 po prostu blokuje. No i okej, on się może wycofać, żeby atakować mojego piona E6, ale ponownie wieża G5 mogę zagrać. No i to jest jeszcze lepsza konfiguracja. Więc po prostu no, nie doliczyłem tego wariantu, no i stwierdziłem, że F4 zagram, no bo tutaj widziałem, że mam bardzo mało czasu, więc jedyna szansa no to iść na rachu ciachu. On król F6, no to ja idę dalej, cały czas pozycja jest świetna. Król F7, no to ja idę dalej, wieża G3, król H2, trzymam pionka G2. Wieża G5, król H3, bo wiedziałem, że on będzie mnie próbował oflagować, więc chciałem jak najszybciej tutaj robić ruchy. No i on teraz rusza swoje piony. Ale ja wieża E4, no i wiecie, tutaj właściwie wszystko trzymam. Wieża G3, znowu się cofnąłem, no i zbiłem tego pionka i już tam wiecie, wieża będzie wkraczała do akcji, więc on się cofnął do defensywy. I tutaj powinienem zagrać wieża D4. Olać tego pionka Z7, ale skasować pionka D3. No ja chciałem bardzo trzymać tego pionka E7, król F6, no to G4, bo tutaj sobie pomyślałem, że jeżeli on zdecyduje się zbić tego mojego pionka, no to mam posunięcie G5 i odciągam albo króla, albo wieżę i wychodzę z wieżą więcej. To, co przeoczyłem, to to, że on może tutaj zbić. I po wieża bije G4 zbić tutaj. Ale co ciekawe, Nakamura to przeoczył. Zagrał posunięcie D2, no to ja wrzuciłem szacha i wieża D4. No i tutaj trzymam tego pionka. W partii bicie na E7. No i tutaj pozycja jest remisowa, ale no problem jest taki, że mam 8 sekund, a Nakamura ma minutę i 2 sekundy na zegarze, więc tutaj no jeszcze skasztaniłem w ogóle tę końcówkę, co zabawne. Należało po prostu odciąć tego króla, ponieważ jeżeli przeciwnik zaatakuje mojego pionka, to ja sobie po prostu podchodzę. Jak on zbije na A3, no to ja idę dalej i ta końcówka jest remisowa, kiedy ustawię króla przed pionkiem. No ale wiadomo, to i tak nie ma żadnego znaczenia, bo nawet wieża na wieżę, no to bym tutaj przegrał, no bo po prostu bez dodawanego czasu, no to jest jak jest. Także widzowie mi tam pisali na czacie, że mnie Nakamura pochwalił po tej partii, że jestem underrated.
Ale mi się wydaje, że jestem dobrze rated, po prostu jestem bardzo wolny pod presją czasu, ale kurczę, bardzo ciekawa partia, muszę wam powiedzieć. No wiadomo, że Nakamura to na takim turnieju sobie gra totalnie na chillku i w ogóle się nie przejmuje, nie? Tam sobie śpiewa, tańczy i tak dalej. Ale jednak no, żadnej głupoty nie odwaliłem i tutaj nawet całkiem fajną presję stworzyłem, także bardzo pouczająca gierka, przede wszystkim bardzo fajny ten motyw z gońcem A5, to na to powinienem zwrócić większą uwagę na przyszłość, bo rzeczywiście presja na tego pionka C7, no to byłaby całkowicie zabójcza. Tutaj po prostu czarny totalnie nie ma jak się bronić. Znaczy wiadomo, no można tak na chama wieża A7, wieża F7 i trzymać, no ale to oczywiście jest ekstremalnie pasywne. A później ja mogę jakiś drugi front otworzyć i dalej atakować. No niestety nie miałem okazji, żeby obejrzeć, jak ta partia wyglądała z perspektywy Nakamury, bo on teraz przestawia się na tego Kika z Twitcha, a na tym Kiku nie są zapisywane streamy. Na Twitchu normalnie streama można później obejrzeć, jest po prostu wideo, a na Kiku nie ma. No ale dobra, ciekawa partia i kiedyś Nakamurę pokonam. Jeden remis już mam, ale wygrany jeszcze nie. Także zapraszam co środa, godzina 18 na moim kanale na Twitchu Dawid Czerw, streamuję arenę streamerów. No i tam rzeczywiście 2 godziny naparzania na 3+0. Czasami udaje się zagrać z Nakamurą, także jest wesoło. Więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz czerwie czerwika. No i widzimy się w kolejnych produkcjach. Pa, pa widzowie!